Witam Was serdecznie. Ja nazywam się Justyna Starek i od ponad 13 lat zajmuję się zamówieniami publicznymi. Skąd możecie mnie znać? Możecie mnie znać z Facebooka, możecie mnie znać z fanpage'a na Facebooku, czyli Akademia Zamówień Publicznych Justyna Starek, na którą Was już gorąco i serdecznie zapraszam. Z Instagrama Kancelarii Zamówień Publicznych Justyna Starek, no i oczywiście na LinkedInie. A poza tym publikuję w bardzo różnych czasopismach, występuję na konferencjach, wydałam swoją pierwszą książkę Tryb podstawowy wariantowości, do której lektury gorąco Cię zachęcam. No i co najważniejsze, moja grupa na fanpage'u Akademii podjęła za mnie decyzję, by uruchomić kanał na YouTubie. W związku z powyższym zachęcam Cię serdecznie do subskrybowania tego kanału. Będzie to raz w miesiącu odbywający się cykl odcinków nazywany Przetargowym Rodeo. Dlaczego przetargowe rodeo? Kto mnie zna, to wie, że jeżdżę konno i to jest moja bardzo duża pasja. A na rodeo wszystko się może wydarzyć, tak samo w zamówieniach publicznych. W związku z tym na moim kanale na YouTubie będziecie mogli odsłuchać studium przypadku i rozwiązania tego problemu. Jeżeli u Was się coś wydarzyło, jest ciekawy problem, który chcielibyście, abym poruszyła, zapraszam Was serdecznie do wysłania maila na jstarek@kancelaria-zp.eu, a na pewno Twój przypadek omówię na przetargowym rodeo. Zapraszam Was serdecznie jeszcze raz, subskrybujcie kanał i raz w miesiącu będziemy spotykać się na naszym przetargowym rodeo. Pozdrawiam Was serdecznie, Justyna Starek.